Witajcie. Dzisiaj Cachalot. Wiem, że no fajnie się ten okręt nazywa. Amerykańska odpowiedź na niemieckie uboty na szóstce. Zagramy sobie bitwę live, bo chciałbym wam pokazać, jak działa cały interfejs, jeśli chodzi o okręty podwodne, bo niestety, ale powtórki tego nie pokazują tak jak trzeba, także tu będziecie mieli prezentację, a przy okazji pogadamy sobie o różnicach obecnie pomiędzy szóstką amerykańską a niemiecką i jakoś to ładnie podsumujemy. Niestety strasznie mało osób gra. Zwróćcie uwagę, że w zasadzie mamy samych botów poza okrętami podwodnymi. Obecnie są po 3, bo bardzo długo stoimy w kolejce. Ogólnie docelowo ma być maksymalnie 2 okręty podwodne w jednej bitwie. Pamiętajcie, że wszystko to, co mówimy, jest cały czas work in progress, wszystko się będzie zmieniać, tym bardziej, że od roku to wszystko testują. Zejdziemy sobie pod wodę, żeby rakiet bez sensu nie zbierać. No cóż, pograłem sobie kaszalotem, pograłem sobie trochę ubotem. Wczoraj był stream, na którym też testowaliśmy okręty podwodne i mam już wyrobioną co nieco opinię. Także osobiście lepiej gra mi się Niemcami. Dobra, wyjdziemy sobie, żeby nie marnować powietrza. Ale to podsumujemy sobie na końcu. Najpierw różnice. Pierwsza różnica, jaka jest pomiędzy Niemcem a Amerykańcem. Amerykaniec ma krótsze torpedy o kilometr, ale to zaznaczenie, to pingowanie dziób i rufa trwa dłużej. Na Niemcu strasznie szybko spada ten czas namierzania, co tutaj będę miał nadzieję, że będę miał okazję wam pokazać. A na Niemcu jest to znacznie krócej i jak spingujemy sobie nawet okręt, to możliwe, że torpedy zanim dopłyną, to po prostu ten ping zniknie, a tutaj na Amerykańcach trwa to dłużej. Druga bardzo duża różnica tak naprawdę to są zbiorniki z powietrzem. Na amerykańskich okrętach podwodnych one są większe, przez to się też dłużej uzupełniają. O, może będzie okazja. Nie, niestety to Fubuki ucieknie. Udało się akurat przeładować, szkoda. Mam nadzieję, że nasze Fubuki sobie z nim poradzi. To my sobie wyjdziemy na powierzchnię, skoro on jest za wyspą i pójdziemy tam w tamtą stronę. Mam nadzieję, że uda się coś ustrzelić tym okrętem, że nie będę tylko mięsem armatnim. I to powietrze faktycznie jest różnica całkiem spora, jeśli chodzi o uciekanie i nabieranie i tak dalej. Nie tak, wiecie co, zejdziemy sobie pod wodę i spróbujemy tego Fubukiego. Dziwnie ten Cachalot zagrywa. Spróbujemy w niego zrzucić torpedy. Przy okazji zobaczycie, jak wygląda pingowanie. O, mamy rufę. I o ten czas mi chodzi, o to. To tutaj ten czas się kończy. W tym momencie spingowałem sobie dziób i rufę i teraz te torpedy będą podążać do celu. Mam tutaj tego Fubukiego i zaraz będę się nim interesował, bo on chyba wpłynął w wyspę. Przy okazji zobaczymy, bo nie pamiętam, jak to jest z łapaniem namiaru. Oj, chyba nie złapię, ale on będzie uderzał w wyspę cały czas, także Ojej, chyba zepsułem. Tak, bo nie, zobaczcie, wyspa zablokowała mój sygnał i torpedy sobie po prostu popłyną. Cachalot uciekł pod wodę, niestety już mu nic nie zrobimy, szkoda. Muszę poczekać teraz na przeładowanie, no właśnie. Chociaż nie, uderzy w wyspę, no właśnie, nie zdąży. I torpedy poszły sobie prosto. Zepsułem, bywa. Trzeba poczekać na następne przeładowanie, które trwa całkiem długo, bo trwa ponad 2 minuty. Niestety jak na razie perk nie zmniejsza tego przeładowania, bo nie zmniejszyło mi się praktycznie w ogóle. Dlatego trzeba mieć... O, gościu wyszedł z powrotem. Nie wiem, co gościu kombinuje, no ale tak sobie testuje, niech sobie testuje. Dlaczego Niemcami mi się grało przyjemniej? Powiem wam, <laughs> chyba przez ten 1 km różnicy zasięgu, bo to jest i tak naprawdę 1 km, ale boli strasznie. Jest różnica, gdzie często brakuje. A no tutaj wiecie, no to są boty i boty grają bardzo często po prostu taktyką YOLO. Kto pierwszy u celu, ten lepszy. Także trzeba mieć na uwadze, że jest szybki zgon i lecimy do następnej bitwy. A okręt podwodny, to zobaczcie, ja wywaliłem torpedy i tak naprawdę w tej chwili jestem bezużyteczny. Jestem bezużyteczny dla teamu. Mógłbym sobie teraz co prawda wyjść i spróbować skopować C, ale to Fubuki tutaj się kręci i będzie mnie atakować. W tym momencie na peryskopowej mam zasięg wykrywania 2,7 bodajże, z tego co pamiętam. Tak jest, nie, 2,7 to jest z powietrza, a 2,5 to jest z powierzchni. Dobra, będziemy puszczać torpedy. Chociaż to Fubuki zaczyna mi tu kręcić. Dobra, jest złapany jeden ping i już te torpedy będą podążać za tym Fubukim i na szczęście ona zaczyna współpracować. Ja muszę zacząć uważać, bo może będzie. Tak jest, będziemy mieli fraga. Tak, do widzenia. Wynurzamy się po powietrze, nie ma sensu marnować, chociaż tak naprawdę niewiele go ubyło, jeśli chodzi o Amerykańców, ale pamiętajcie, że ono się też dłużej uzupełnia. Większy zbiornik, wiadomo, logiczne dosyć. Nie wiem, czy tak zostanie na stałe, bo chciałbym, żeby właśnie każda linia miała coś takiego unikatowego. Spróbujemy znaleźć tego przeciwnego kaszalota. Szukałem informacji na temat, dlaczego akurat kaszalot, ale tak w zasadzie bardziej na szybko i nie udało mi się tego tak naprawdę znaleźć. Postaram się następny raz coś znaleźć. Jak będę opowiadał, to będę chciał też nagrać materiał o tym, jak się poluje na podwodniaki, żeby było widać, jak wygląda kontra, żebyście mogli sobie zobaczyć. Gdzieś tu jest ten kaszalot, zobaczcie, bo mam spota, a on jest gdzieś na peryskopowej. Czyli gdzieś pewnie będzie mógł mnie namierzać, będzie mógł puścić we mnie torpedy. Tylko że to jest dosyć ciężko jest trafić, bo wystarczy, że chociaż troszkę się zanurzę i te torpedy już mnie normalnie trafiają. To też jest ciekawy temat, czy to faktycznie zostanie, czy nie. Mamy tutaj Fubuki i Geida, ale dedeki, które są botami, nie są jeszcze, że tak powiem, ustawione na to, żeby atakować ten, no, Okręty podwodne raczej to jest po prostu przypadek, że akurat przepłynie nad i uda mu się zrzucić dobrze te bomby głębinowe, co w sumie wygląda całkiem, całkiem śmiesznie, gdy przez przypadek damy się po prostu zrobić. Wczoraj na streamie udało mi się fajnie gościa znaleźć i zatopić. Idą samoloty, przy okazji zobaczycie, czy gościowi uda się trafić z rakiety. No niestety nie udało mu się. Idę w tamtą stronę, bo tam jest New Mexico i będę go próbował torpedować. Wejdziemy sobie na peryskopołem, puścimy mu już pierwszą partię. Spróbujemy spingować. A nie, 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 nie uda mi się. I nie zwróciłem uwagi, ale ktoś mi napisał, że jest różnica, że Amerykanie mają ten pasek do pingowania szerszy, co w sumie może być całkowicie, może być zgodne z prawdą. O, widzicie, poszły torpedy od tego w moją stronę, od tego drugiego kaszalota. Niestety nie udało się złapać, ale spokojnie. I teraz tak, jeżeli uda mi się złapać, zanim dopłyną te torpedy, udało się. W tym momencie, jeżeli New Mexico nie będzie kręcił, to będziemy mieli porządne uderzenie za konkretne ilości, bo będą cytadele, jeżeli tylko konkretnie uderzą, jeżeli w śródokręcie torpedy w tym momencie uderzą, no mam złapany dziób oraz rufę, a na to wychodzi, będziemy mieli ładne pierdzielnięcie w tego New Mexico. Raz, dwa, 18,4 tysiące. Ładnie. Niestety zbliża mi się tutaj, co mnie świeci? A, przeciwny kaszalot mnie świeci cały czas. Jestem wyświecony, spróbujemy sobie teraz na Pensacole zapolować. Pensacola jest na uciekającej niestety i okręt na uciekającej ciężko jest, o, złapało. Ciężko jest, bo te torpedy czasami niezłego świra dostają, łatwo jest je wyminąć, gdy okręt jest na uciekającą. Dobra, jest złapany i to jest wygoda na amerykańskich, bo w tym momencie już się nie muszę przejmować tym złapaniem. One naprawdę długo trzymają ten okręg. Zobaczcie, ten pasek się zmniejsza. O, tutaj konkretnie dostałem. Będę zaraz pewnie wyświecony z powrotem, dokładnie. Ale nie chowam się. Zobaczymy, jakie będę zbierał obrażenia. Będziecie mieli też ogląd na to, jak to wygląda. Pensacola ucieka, kręci się, zobaczymy, czy coś z tego będzie. W tej chwili, jak ją złapałem też na te podwójne zaznaczenie, spingowanie tak zwane, to będziemy mieli cytadelę, jeżeli tylko śródokręcie dostanie, a to się może nie udać. Zobaczcie, sonar ping effect duration aż 600 sekund. Nie pamiętam, ile to było na Niemcach niestety. Także sporo. I zobaczcie, jak ładnie wyminął te torpedy. <laughs> Bardzo łatwo. Wiecie co, schowamy się na chwilę pod wodę, niech sobie samoloty odlecą stąd, bo one mnie cały czas świecą. Damy sobie cała naprzód. Podpłyniemy troszkę bliżej tej Pensacoli, chociaż tutaj to New Mexico cały czas było, też byłoby dobrym celem. I widzicie, że niestety nie mogę teraz oczywiście zobaczyć tego, chociaż tutaj też nie będę miał informacji, jeśli chodzi o pingowanie. I te pingowanie też ma swój zasięg, to nie jest tak, że puścimy sobie torpedy i będziemy sobie przez całą mapę pingować cele, nie. Na Niemcach to jest 10 km zasięgu, a tutaj jest chyba troszkę mniej, zaraz zobaczymy. Spróbuję sobie wyjść ponownie, może sobie samoloty już poleciały.
Zobaczcie, że cały czas powietrze ucieka i na peryskopowej też cały czas ten tlen spada. Mamy Pensacolę, próbujemy raz pingować, a tutaj jest zasięg 9 km, widzicie, czyli jakby o kilometr więcej niż torpedy mają zasięgu. Oj, chyba mi się nie uda. Udało się. I ładnie Pensacola idzie teraz boczkiem. Jest szansa na jakieś ciekawe torpedowanie. Tak, jeszcze chcę współpracować i idzie na lewą burtę. Gdyby poszło na prawą, to możliwe, że chociaż może wyminąć. Możliwe, że torpedy nie dopłyną. Skubaniec wyminie. Nie, dostał jedną. I widzicie, mimo że był spingowany, to dostał małe obrażenia, ponieważ dostał w rufę. Dostał tam, gdzie nie ma cytadeli, gdzie nie ma śródokręcia. Cała wstecz, bo znowu samoloty mnie świecą. Tego właśnie nie lubię, dlaczego lotnia jest na samolocie, bo ona zawsze wie, gdzie jesteś, nieważne, czy nas widać, czy nie. Dobra, idę pod wodę. Niestety te torpedy też słabo puścią, chociaż o nie, jedna jest. Dostał znowu, niestety bez cytadeli, także to wcale nie jest takie hop siup. Kitram się na chwilę, spróbuję złapać troszkę oddechu, no złapać oddechu pod wodą, odsapnąć, tak żeby sobie ta Pensacola stąd bardziej odpłynęła i przede wszystkim mam 35 sekund do następnych torped, ale muszę uważać cały czas na tlen, który mi cały czas ucieka. Muszę mieć na uwadze, że będę się musiał niedługo wynurzyć, bo tlen może się skończyć. Dobra, rozejrzyjmy się na peryskopowej. Zwróciłem uwagę, że tak naprawdę chyba nie ma różnicy, jeśli chodzi o prędkość pod wodą, a nad wodą. Co ciekawe, no nie wiem, czy to będzie tak już formalnie do końca. Zobaczcie, jestem 2,6 od Pensacoli i na szczęście chyba ona tutaj dostaje ładny fokus. Dawać ją, dawać, dawać, bo ona musi zginąć. Nie mogę, muszę się schować. Muszę poczekać, aż Pensacola zginie. Bo niestety nic nie zrobię, bo już mam tylko 2300 obrażeń HP-ków. Tylko że ja jej w tej chwili nie świecę, to chyba nikt jej nie świeci, to nie tak zrobimy. Cała naprzód i popłyniemy sobie pod Pensacolą. Zaświecimy ją na proxy i może wtedy ktoś ją dobije. W zasadzie to nie tak, muszę się wycofywać, bo muszę iść gdzieś po tlen. Potrzebuję tlenu, muszę uciekać. Jest, Pensacola zginęła, wysuniemy się. A w zasadzie to już ją świeciłem na tym, na proxy, bo podpłynęła blisko. Mamy załadowane jedne torpedy, zaraz będą drugie. Chociaż tutaj Dallas i reszta ekipy. Kurczę, dobra, puszczę na szybko. Pod wodę, szybko, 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 szybko. No i niestety zginąłem. No widzicie, wysunąłem się na chwilę, zobaczymy jeszcze, ale chyba te torpedy nie wejdą. Nie, nie wejdą, nie złapałem namiaru. Także tak to wygląda w gameplayu. No cóż, standardowo zapraszam do komentarzy. Na pewno będą się pojawiać kolejne filmy. Czekam, aż będą ósemki, dziesiątki i tak dalej, i tak dalej.
Co się będzie działo. Dajcie znać, kto dostał dostęp, jak wam się grało, oczywiście okrętami podwodnymi, bo tam już widziałem kilku moich widzów otrzymało dostępy. Posprawdzajcie maile, posprawdzajcie, pamiętajcie skrzynki spam i tak dalej, bo możliwe, że macie zaproszenie, a z niego nie skorzystaliście. Chyba nawet uda się wygrać. Wynik, można powiedzieć, że taka średnia, jeśli chodzi o na te szóstki, jak na razie jak gram, to takie 56, 50 tysięcy jest średnim wynikiem w bitwie. No cóż, standardowo do komentarzy, wiem, powtarzam się, zapraszam. Tyle ode mnie i do usłyszenia w następnych materiałach. Hejo!